Przedsiębiorców to duży problem.
Tak, bardzo duży problem. Uważamy, że duże sieci mają większe możliwości prawne do działania na rynkach takich jak Limanowa niż my, rodzinni kupcy tutaj prowadzący działalność.
Jak to wpływa bezpośrednio na rynek limanowski?
Według mnie tragicznie, bo firmy, które tutaj prowadzimy, może mają troszkę wyższe ceny, ale zatrudniają osoby na etatach, zatrudniają osoby w pracy, dając możliwość zarobkowania. Markety niszczą to wszystko, co tutaj żeśmy wypracowali, co tutaj żeśmy zrobili.
Jakby pan podsumował miniony rok?
Bardzo ciężki dla handlu, ale jak widać po dzisiejszym spotkaniu, jest nas trochę tutaj jeszcze, więc trzymamy się i myślimy, że przezwyciężymy trudności, które są i dalej będzie szło nieźle.
Ilu członków zrzesza oddział limanowski?
W tej chwili mam sześćdziesięciu pięciu członków prowadzących działalność gospodarczą. Nie liczymy osób, które są zatrudnione w tych firmach, to są tylko pracodawcy dający miejsca pracy.
A proszę mi powiedzieć, jak wygląda zatrudnienie w takich małych firmach naszych handlowców w Limanowie? Czy to są firmy takie rodzinne, gdzie kultywowane jest jednak przekazywanie tego biznesu w ramach rodziny, w pokoleniu?
To znaczy członkowie naszej organizacji są różni. Na przykład jest pan Szubryt, który zatrudnia siedemset osób, jest pan Wojtas, który zatrudnia też około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu osób, ale są też firmy jednoosobowe czy trzyosobowe, zatrudniające kogoś z rodziny, zatrudniające kogoś bliskiego, po to, żeby dać mu możliwość pracy, zarobkowania.
Proszę mi powiedzieć, teraz jesteśmy, jest przed nami taki gorący przedświąteczny czas. Gdzie chętniej zaopatrują się limanowianie z waszych obserwacji? Czy w takich dużych sieciówkach, hipermarketach, supermarketach?
To jest największy właśnie problem, że jednak klient...
Lepszy ten karp z tego supermarketu, czy od lepszego sklepika, małego sklepika?
Nie, nie, nie. Nigdy tego nie powiem, że jest lepszy. Być może tańsze i być może, że to jest wszystko w jednym miejscu. Natomiast u nas mamy naprawdę najświeższy towar, najlepszy towar i yy, gwarantujemy, że nic po zakupie nie zostanie wyrzucone, to co ksiądz Wojcieszak stwierdza.
Czy system, czy system podatkowy w Polsce sprzyja rozwojowi małej przedsiębiorczości, małym handlowcom?
Absolutnie nie.
Dlaczego?
Absolutnie nie. Chodzi o to, że preferencje stosowane są dla większych sieci, a nie dla małych sklepów, małych firm. My powinniśmy mieć pewne preferencje związane z zatrudnieniem, związane z miejscowym handlem, z miejscową produkcją, z miejscowymi usługami. Tego niestety nie ma.
Czego życzy Limanowskim kupcom na dwa tysiące
Zmiany prawa i dużo, dużo klientów.
Dziękuję.
Jestem przekonany, że na pewno nie jest lepsza w Krakowie niż w Limanowej.
Wam, zadać no, z tym, że bardzo proszę o wzniesienie toastu za niegorszy rok dwa tysiące czternasty,
To dotyczy nas wszystkich, myślę, również w całym kraju, dlatego sytuacja małych i średnich przedsiębiorstw jest na dzień dzisiejszy bardzo złym stanie.
Z czego to wynika?
za dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności dla Was i dla Waszych bliskich.
Wynika to z, z różnych przyczyn, niemniej jednak najważniejszą przyczyną jest to, że tak zwany obcy kapitał, który wchodzi na nasz rynek, kieruje się tylko zyskiem w jedną stronę, nie patrzy na środowisko, nie patrzy na to, co się dzieje wokół niego i to jest przyczyna, że również przepisy krajowe nie pozwalają na to, żeby pewne ograniczenia wprowadzić, bo jeżeli wprowadz- zostaną wprowadzone, to mogą być tylko wprowadzone lokalnie, a tego się nie da zrobić, można powiedzieć.
Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia. Wszystkiego najlepszego.
Nie da się zmienić sytuacji na dzień dzisiejszy małych i średnich przedsiębiorstw, żeby im pomóc w taki radykalny sposób.
A pana zdaniem w jaki sposób można pomóc?
Znaczy się, przyczyn pomocy jest wiele, niemniej jednak najważniejszą przyczyną jest to, że można pomóc w bardzo jasny sposób, określając zasady gry na danym rynku i tak zwane jasne przepisy, które się nie zmienia, nie zmieniają w ciągu roku. Zatem powinny być dokapitalizowane firmy małe, na które dzisiaj nikt nie chce wyrazić zgody, że mówi się, że są fundusze dla małych i średnich firm. Niestety, żeby z nich skorzystać, nie jesteśmy w stanie spełnić wymagań, które są nam stawiane. A banki niestety nam nie chcą pomagać i państwo również tym nie pomaga.
Proszę powiedzieć, czy tutaj na przykład nie powinny, nie powinny wyjść samorządy, które chociażby na przykład w jakiejś części mogłyby zwolnić przedsiębiorców z podatku, no, typowych opłat takich jak wynajem czy od nieruchomości?
Znaczy się mogę powiedzieć tak, że jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, to się dzieją, niemniej jednak nie we wszystkich miastach i nie w wszystkich miejscowościach, ponieważ reprezentując Kraków, prowadząc biznes w Krakowie, są tak zwane zanikające branże, czy tak zwane branże chronione i one mają obniżkę, została wywalczona w mieście i prezydent wyraził zgodę na obniżenie tym zawodom czynszów za wynajem lokali, które są oczywiście w rękach miasta, ponieważ prywatny rządzi się swoim prawem. Także pewne, można powiedzieć, symptomy pomocy są, niemniej jednak one są niewystarczające w taki sposób, żeby mogło dane, dane firmy mogły dalej konkurować z tymi dużymi molochami.